Nic dziwnego, że skupia na sobie uwagę. 4 bramki w 3 ostatnich meczach. Co za wyczyn. Zapraszamy na transmisję. Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. Dzisiejsze spotkanie obejrzą z Państwem i skomentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś obejrzymy spotkanie najbliższej sercu Ligi Świata. Po naszej, mecz Ekstraklasy. To, co już można powiedzieć, to to, że czeka nas prawdziwa uczta. Same delikatesy.
Miło jest porozmawiać przed meczem, podzielić się typami, ale teraz już dość gadania. Obejrzyjmy razem to świetnie zapowiadające się spotkanie.
I jaka decyzja? Jedyna możliwa! Karny, proszę Państwa! Za chwilę może być po remisie. Nikt specjalnie się nie przejmie żółtą kartką, normalna rzecz, ale za chwilę może być kara dotkliwsza. I jest bramka! Piłkarz jeszcze ostatni raz spojrzał na bramkarza, a potem spokojnie posłał piłkę do siatki. Prowadzą zatem 1-0. Podanie przejęte, piłka odzyskana. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Atak przerwany, dobra interwencja w destrukcji. Usiłuje strzelać. Pewnie to teraz broni. Wypieszczone podanie. Uwaga, to jeszcze nie koniec zagrożenia. Niewiele brakowało, ale wystarczyło, żeby spokojnie odprowadzić piłkę wzrokiem.
Tak, to bramkarskie abecadło. Zawsze trzeba dokładnie wiedzieć, gdzie jest bramka. Brawa za opanowanie.
Spokój teraz w defensywie. Przejęta piłka, mogą grać swoje. Górnik Zabrze przesuwa się z piłką. Dobrze to wygląda. To musi być gol! Ależ to była sytuacja strzelecka. Czegoś takiego nie można marnować. Piłka zostaje w rękawicach bramkarskich. No, świetna robota. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Cholewiak z piłką. No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia.
Out po tym wejściu obrońcy. Zawodnicy Radomiaka przesuwają grę do przodu. Popatrzmy. Świetnie, teraz posłał tę piłkę partnerowi na dobieg. Kapitalnie! Górnik podwaja prowadzenie. Rywale mają naprawdę trudną sytuację.
Widzimy tę sytuację raz jeszcze. Można było tej bramki uniknąć. Za bardzo odpuścili krycie w polu karnym i rywal to wykorzystał. Trzeba było szybciej wybijać piłkę. Mieli sporo czasu, by zażegnać niebezpieczeństwo.
Zaatakował i odebrał piłkę. No i Górnik Zabrze coraz bliżej bramki rywala. Co teraz? Nie trafia w bramkę. Może innym razem. Oj, zmarnował teraz akcję. Niepotrzebnie traci piłkę. Cholewiak. Ależ doskonała sytuacja! Ależ teraz broni. Wydawało się, że jest bez szans.
Wykazał się najwyższym kunsztem. To naprawdę była bardzo...
Uwaga! Może strzelać! Wciąż może być ciekawie. Proszę bardzo, wykazał się teraz refleksem i chłodną głową. Z takim fachowcem między słupkami kibice nie muszą panikować. Bez dośrodkowania tym razem. I stanął na linii strzału. To może być groźne. Będzie kontra? Obrona musi teraz jak najszybciej wracać. Okazja do strzału! Oj, kiepsko to było uderzone.
Nie jest łatwo uderzyć z bliska technicznie i celnie. Czasem wychodzi właśnie taki kiks. Gorzej się chyba już nie dało.
Przesuwa się teraz z piłką w pobliże pola karnego. Z tego dośrodkowania nic nie będzie.
Otrzymuję teraz informację, że w meczu Cracovii mamy zmianę wyniku.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla Cracovii. Obecny wynik brzmi 1-0, 35.
Uwolnił się spod krycia, okazja! Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Dobrze wybija, zmarnowany rzut rożny. Bez trudu radzi sobie z rywalem. Jest dużo miejsca na skrzydle. Czy wykorzystają to piłkarze Radomiaka? Ależ ma żelazne nerwy.
Górnik dominuje na boisku, nie daje pograć rywalowi. I wynik odzwierciedla ich dominującą pozycję na boisku. Rzeczywiście gra się im tu dziś dobrze i mają sporo możliwości rozegrania, a to przekłada się na skuteczne ataki. No i na bramki.
Znakomite wyczucie zamiarów strzelca. Piłka zmienia tor. Ciekawie teraz krąży piłka w groźnej strefie. To będzie korner. Krótko postanowili rozegrać stały fragment. Odbiór w ataku. Pachnie tu golem. Raz jeszcze spod chorągiewki. Korner. Krótkie wybicie. Podanie do kolegi. Obiecująca wrzutka. Można to było lepiej rozwiązać. Dobra sytuacja. Można ruszać z kontrą. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! I dalej groźnie. Nie było wcale łatwo dosięgnąć piłki. Brawo! Głęboka ta centra z narożnika. Uwaga, nie wybił porządnie tej piłki. Usiłuje strzelać. Komfortowo zatrzymuje ten strzał. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę.
Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji. To był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną. Za takie zachowanie musiała być żółta kartka.
Sędzia nie ma wątpliwości, że to jedyne rozwiązanie.
O, teraz podręcznikowe wejście w niebezpiecznym miejscu. Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy. Górnik Zabrze przesuwa się z piłką. Dobrze to wygląda. Czy będzie z tego bramka? Ale to teraz zepsuł. Wymarzona okazja, krótki dystans. I żeby tak przestrzelić?
Zabrakło zimnej krwi, wystarczyło przecież dobić piłkę do bramki, a on tymczasem walnął z całej siły.
Teraz jest niepilnowany. Tak jest! Gol! A więc tylko bramka różnicy. No teraz nie mogą zwalniać tempa.
Piłka nożna to przewrotna gra, a ta powtórka jest tego najlepszym przykładem. Oceniając po przebiegu gry, kto mógł przypuszczać, że to właśnie ta drużyna będzie zaraz cieszyć się ze zdobycia bramki.
Mamy teraz wynik 2-1. No, chyba trafi! Trafiają Zabrzanie! Odjeżdżają rywalowi. Ten ma teraz do odrobienia dwie bramki.
W powtórce widzimy raz jeszcze to znakomite podanie, które otworzyło drogę do bramki. A z takiego bliska to nawet my byśmy chyba trafili, Tomku. Pewne wykończenie i zero szans na obronę.
Na tablicy wyników 3-1. Out po tym wejściu obrońcy. Dobra akcja, obrona może być w opałach. No i strata. Coraz bliżej pole karne, żeby się tylko... Gratulacje za tę interwencję! Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Wrzuca w okolice 11 metra.
Piłka oddana przeciwnikom. Niesamowita okazja! Gol dla Górnika Zabrze! Przycisnęli rywali. Proszę, jakie efekty!
Już od jakiegoś czasu pachniało tu bramką. Brawo! Johan Cruyff patrzy na tę powtórkę w niebie i się uśmiecha. To była szkoła holenderskiego pressingu w najlepszym wydaniu.
Aktualny wynik to 4-1. Nici z tej akcji. Out dla drużyny przeciwnej. Czas dokonać roszad w składzie. Zaraz dojdzie do zmiany. Bierze teraz na siebie ciężar gry. Wrzutka w pole karne. No i nic z tego nie wyjdzie. Jest strzał. No nie napracował się tutaj przy tym strzale bramkarz. Wjeżdża jak w masło. Gol, proszę Państwa! Był bezlitosny!
Popatrzmy raz jeszcze na powtórkę gola. Z łatwością ogrywa tam obronę. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce.
I po tej bramce jest 4-2. Cholewiak. No i odjechał teraz z piłką. To nie mogło w żaden sposób zaskoczyć bramkarza. Daniel Łukasik. Mieliśmy zagranie, ale zdecydowanie zbyt łatwo przechwycone. Mamy strzał, ale był czujny, brawo! Będziemy mieli teraz zmianę w zabrzańskiej drużynie. Z rożnego w okolice jedenastki. Łatwo to broni teraz.
Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? Uwaga! Musi to trafić! Tak! Znowu bramka! Co za mecz! Olbrzymie straty niemal całkowicie odrobione. Piłka nożna jest niesamowita.
Na powtórce wyraźnie widać, jak sprawnie uporał się z obrońcą. Sprytnie wywiódł go w pole. Ale tutaj mieliśmy też pokaz, jak należy wykańczać sytuację, gdy obrona naciska i nie pozwala dobrze przymierzyć. Pełen spokój i skuteczny strzał w światło bramki.
Mamy dzisiaj grad goli. Obaj przeciwnicy najwidoczniej uznali koncepcję gry obronnej za nieistotny wymysł. Out po tym wejściu obrońcy. To nie było trudne. Broni bramkarz. Dobre ustawienie w defensywie to połowa sukcesu. Znowu są przy piłce. Wychodzą z kontrą. Jest tam paru zawodników. Okazja! Nie zepsuć tego! Udało się! Wyrównują! Jaka to była cenna bramka, a niby było już po meczu.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasięgów obronnych. Po tym podaniu wszyscy wiedzieli, jak to się skończy. Doskonała robota.
Wynik raz za razem nam się zmienia. Idą łeb w łeb. Uwaga, robi się groźnie. Jeśli teraz strzelą, to może być gol na wagę wygranej. Odbiera piłkę blisko bramki przeciwnika. Robi się naprawdę groźnie. 5 minut do końca regulaminowego czasu gry. Jest dużo miejsca na skrzydle. Czy wykorzystają to piłkarze Radomiaka? Mogło być groźnie, ale obrońca ratuje sytuację. A teraz kontratak. Jak to rozegrają? O nie, co tu się stało? Strata.
Sędzia zadecydował o doliczeniu 3 minut gry. Niecelnie teraz podaje.
Wzmaga się doping, kibice Górnika wierzą, że ich zespół zdobędzie bramkę na wagę zwycięstwa.
Teraz strzał! Ależ to była istotna obrona. Gdyby nie bramkarz, drużyna znalazłaby się w prawdziwych opałach.
Zgadzam się, w końcowej fazie spotkania przy remisowym wyniku tego typu interwencje są na wagę złota.
I już nic z tego rożnego nie będzie. Spotkanie dobiegło końca. Na tablicy wyników remis.
Myślę, że o ile przed meczem zespół nie wziąłby może w ciemno remisu, to może być zadowolony z wyrównania w samej końcówce.